Premier Włoch Giorgia Meloni przedstawiła plan zakładający natychmiastową reakcję sojuszników w przypadku ponownej agresji Rosji na Ukrainę. Propozycja, o której poinformowała agencja Bloomberg 20 sierpnia, zakłada, że sojusznicy Ukrainy w ciągu doby podejmą decyzję o wsparciu wojskowym i gospodarczym. Europejscy liderzy dyskutują nad gwarancjami bezpieczeństwa dla Kijowa, które zobowiążą państwa do szybkiego działania w razie ponownego ataku Rosji. Plan określany jako NATO-light Prussian nie będzie równoważny zobowiązaniom wynikającym z artykułu 5 Traktatu Północnoatlantyckiego, ale zobowiąże sygnatariuszy dwustronnych umów z Ukrainą do szybkiego uzgodnienia środków odwetowych. Rozważane warianty wsparcia obejmują zapewnienie Ukrainie trwałego wsparcia obronnego, wzmocnienie armii, pomoc gospodarczą oraz nałożenie nowych sankcji na Rosję. Nie jest jasne, czy plan obejmuje wysłanie wojsk. Minister obrony Włoch Guido Crosetto podkreślił, że celem jest zapewnienie Ukrainie ochrony, a NATO mogłoby to zrobić skuteczniej, chociaż możliwe jest również podjęcie takich zobowiązań przez poszczególne kraje.